Witam, widzowie, w nowym odcinku. Tutaj oczywiście KWNF i dzisiaj wam pokażę większość rzeczy z tego rozdziału. Za 3 godziny będzie event? No przecież. Może będę na evencie. Dziwne. Wczoraj był event i na dzisiaj mamy zapowiedziany kolejny. Dziwne. Dobra, wiem tyle. Te fale są ekstra nie OP, bo no patrzcie, na tej części nie byłem jeszcze ani razu. A ponoć tamta część mapy jest właśnie najlepsza. Pozostało niby 100 graczy. Ale jest 99 w grze. Dobra. Taki teraz lekki poradniczek. Pokażę wam, jak fajnie polecieć gdziekolwiek. No w sumie nie gdziekolwiek chcesz, bo to nie będzie gdziekolwiek chcesz. Ale jak na przykład chcesz polecieć w tamtą część mapy, to jak zrobić tak, żeby polecieć jak najbliżej. Musisz... I teraz tyk. I tak czy siak. No, trochę nie wyszło. Ale polecę na tą na Studio Sus, bo tak się nazywa ta miejscówka. I już wam teraz powiem, że w tym sezonie snajperki są dosyć spoko. Już grałem w tym sezonie. Aha! Już boss się zrespił? No niby spoko. Tylko poczekaj troszeczkę, boss się.
Dobrze. O, nie wiem, czy mam. O kurde. Chyba nie jestem jeszcze do końca przygotowany. Może jestem. Może nie? Na pewno nie. Na pewno nie jestem. Mam, że tak powiem, już wszystko. Mam mityczną broń. Całkiem spoko. Nie widać jako bossa na tej mapie. I takie szybkie info o to, na czym próbowałem wylądować przed chwilą, jest bardzo OP. No. W sensie ten balon jest bardzo OP, bo no na nim w sumie... Poczekajcie. O, perfekt. Perfekt na nim wylądowałem. Perfekt na nim wylądowałem, tylko wtedy akurat, kiedy chcę. Gdzie jesteś, gościu? Dobra, wiem tyle, to jest ekstra mocne. Odlatuj, mały. Spadaj, bocie.
Może to nie był bot nawet. Brawlwood. Ciekawe, czy da się coś z niego wybudować. Zamienić. Jak ma się tutaj snajperkę, to jest to ekstra OP. Każdy widzi, że jestem na balonie, bo poruszam się równo z nim, przez co... Kurde. Kolejny przystanek tego czegoś, a ja... Leć, mały, leć. On jest tak mną mnie zainteresowany. W sensie w ogóle no. To jest definitywny bot. To w sumie widać. Bo tutaj są oznaczenia. O, ja nie mogę. Gościu ma snajpę. Był po prostu za bardzo zdeterminowany.
Ha! Oj, narcia. A chociaż zawrócić? Bossem pokonam bossa. Ten jest chyba troszeczkę mocniejszy. Oj nie, troszeczkę! Na przyszłość nie myślcie jak ja. Że to jest jakiś lewus słabiaczek jak wszystkie bossy. To jest boss, który powinien się nazywać bossem. Nie tak jak ten. Aha. To kozak. Dobra, jeśli coś czegoś się dowiedzieliście z tego odcinka, to nara i zostawcie lajka, proszę.